StudiO51 w Studio Emiter na Politechnice Opolskiej na Wydziale Ekonomii i Zarządzania. Marcin Szwedowski w kolejnym odcinku. Witam Was, widzowie, bardzo serdecznie, a moim i Waszym gościem jest dzisiaj Fabian Murlowski, czyli trener w Akademii Odry Opole i koordynator klubów partnerskich.
Dokładnie. Zgadza się. Od niedawna tą funkcję przejąłem. Witam serdecznie.
No to dobra, to zacznijmy od początku. Jak to się zaczęło? Kiedy zakochałeś się w piłce nożnej? Tak całkiem, całkiem na początku.
Ojej, tak. Piłka to jest moja pasja od najmłodszych lat. Jak tylko pamiętam, lata szkolne, gdzieś tam jeszcze powiedzmy na wiosce, bo pochodzę ze wsi. Między drugą a trzecią przerwą była dłuższa dłuższa przerwa. To już na drugiej lekcji oczywiście składy były wybrane, tylko jak gdzieś dzwonek zadzwonił, wszyscy wybiegali na podwórko szkolne jeszcze asfaltowe. Ten był Figo, ten był Zidane, ten był Ronaldo i graliśmy. Mecz oczywiście kończył się dopiero jak był zwycięzca, nie jak był dzwonek na kolejną lekcję. No i tak to wszystko gdzieś już w tych żyłach płynie. Lokalny klub, gdzieś tam powoli też zacząłem się spinać. Udało się też troszeczkę więcej grać, no ale piłka cały czas jest gdzieś tam właśnie w moim sercu.
Figo, Zidane, a ty kim byłeś?
Ja byłem Ronaldo.
Ronaldo.
<laughs> Tak.
Tym prawdziwym Ronaldo, tym Brazylijczykiem.
Tak, dokładnie. To były te lata jeszcze, jak był prawdziwy Ronaldo.
Tak, tak. Na jakiej pozycji grałeś? Kiedy potem już z boiska szkolnego wyszedłeś w struktury?
Grałem jako... Tak. Grałem jako napastnik. Często też trenerzy mnie ustawiali tam przez to, że byłem wysoki, dobrej postury. A summa summarum bardziej lubiłem grać jako dziesiątka, jako środkowy pomocnik, gdzieś mieć taki większy wpływ na samą grę, a nie tylko stać gdzieś tam powiedzmy z przodu, mieć tutaj tego kontaktu troszeczkę mniej, no i wiadomo, że w tej formacji jak się otrzyma piłkę, to już ma się gdzieś tam presję przeciwnika, już się gdzieś przeważnie znowu też rośli stoperzy chcą ci ją odebrać, czyli ten kontakt od razu jest, a ja gdzieś wolałem właśnie gdzieś tam bardziej decydować, rozprowadzając powiedzmy tą piłkę po boisku.
Masz słuszny wzrost, nie zastanawiałeś się, czy miałeś jakieś dylematy albo spotkałeś trenerów, którzy namawiali cię, słuchaj, może koszykówka, siatkówka, pójdźmy w inną stronę.
To raczej miałem na pewno w gimnazjum, jak dostaliśmy nową panią WF-istkę, ona akurat grała w piłkę ręczną, no to mówiła: Fabian, ty musisz iść na piłkę ręczną, piłkę ręczną. I potem się też tak zaczęło, że na tych WF-ach częściej graliśmy w piłkę ręczną niż w piłkę nożną, ale też zrobiła taką ankietę na samym początku, jaki sport, jaką dyscyplinę lubimy. Ja jeszcze nie wiedziałem, że ona jest właśnie fanką piłki ręcznej, a wpisałem, że nie lubię piłki ręcznej. I ona już powiedziała, o ja cię, no to masz przewalone, nie? Ale to tak oczywiście też tylko żartobliwie.
Ale nie, jakoś inne sporty mnie nie ciągnęły, czy to siatkówka, czy właśnie ta piłka ręczna, czy koszykówka. Gdzieś zawsze ta piłka nożna była bardziej dostępna, też na wiosce też było tak właśnie, jak z tej szkoły wracaliśmy, gdzieś tam powiedzmy, że zadania się odrabiało. Rzucaliśmy plecak, zawsze trzeba było też swoje zrobić, bo też rodzice akurat prowadzą gospodarstwo, a później wiadomo, już można było wyskoczyć z kolegami, zawsze byliśmy umówieni, mimo że jeszcze nie było też telefonów, każdy wiedział, że 18, 19 widzimy się na boisku, gramy aż do 21, aż było ciemno, nie było boisk, graliśmy na trawach, piłka skakała, później gdzieś tam dopiero, pamiętam, tak były lata końcówki podstawówki, gdzie mieliśmy takie boisko z kostki, no to po jednym okresie takim letnim buty były całkowicie zjechane, aż stopa gdzieś tam wystawała, palce było widać, ale człowiek był tak tym zafascynowany i grał non-stop, że no to jest to.
A komu kibicujesz jeszcze powiedz, tak, bo Ronaldo, to o tym powiedziałeś, a jaki jest klub? Jest jakiś taki klub, który wtedy albo teraz jest bliski twojemu sercu, a może cały czas ten sam?
Ogólnie jestem fanem dobrej piłki i lubię jak drużyna faktycznie dobrze gra. To myślę, że każdy też kibic, ale na pewno gdzieś tam w sercu to jest Real Madryt i chciałbym kiedyś pojechać jeszcze na stadion do Bernabeu, bo ja miałem okazję już zobaczyć, poczuć emocje Premier League, gdzie dostałem prezent na urodziny od rodziny, od dziewczyny, za co bardzo serdecznie dziękuję, bo było to coś wspaniałego. No i teraz takim kolejnym wyzwaniem jest właśnie podróż do Madrytu i żeby być na Bernabeu.
No tego ci bardzo serdecznie życzę. A powiedz, no to przejdźmy teraz do czasów obecnych.
Dziękuję.
W Odrze jako trener w Akademii pracujesz z grupami.
Dziecięcymi, tak, jestem odpowiedzialny za jakby pion, może kategorię Orlika, czyli dzieciaków U10, U11. W samej Akademii Odry jestem od 3 lat dopiero. To jest taka historia jeszcze jak zacząłem trenować. Jak możliwe, że w większości czy w wielu przypadkach wyciągnęło się to z kontuzji kolana, miałem zerwane więzadła krzyżowe. U mnie akurat właśnie na wiosce gdzieś tam też było takie pokłosie, że klub nie istniał, no ale żeśmy się jakoś zgadali, jest taki czas, że możemy się odbudować, no czy bym nie trenował. Oczywiście wtedy jeszcze bez jakichś, że tak powiem, papierów, ale ktoś inny miał, jak to często bywa. No i z tego gdzieś tam przerosła się pasja z samej piłki nożnej jako zawodnika w trenera.
Dostałem później, jak już skończyłem, bo półtora roku byłem w B klasie, gdzie awansowaliśmy do A klasy. Dostałem zaproszenie od kolegi, żeby też właśnie wejść w piłkę dziecięcą do szkółki piłkarskiej w Cisowej. Tam poznałem znowu kolejne osoby, które bardzo mocno też mnie inspirowały, dzięki którym mogłem się mocno rozwijać, z którymi jeździłem na wiele szkoleń, gdzie nawet dyrektor Śledź, wtedy Akademii Rakowa, mówił: o, przyjechali moi chłopcy właśnie z Cisowej.
Mhm.
Jeden z tych kolegów teraz jest akurat w Akademii. Mi udało się dostać do Akademii Odry, gdzie właśnie trener Duraj, prowadząc taki scouting też, nie tylko gdzieś tam powiedzmy zawodników, ale i trenerów, żeby ta kadra trenerska była na, myślę, jak najwyższym poziomie. Przyjechał na trening, dzwonił, był zobaczyć, porozmawiał i też tym mnie przekonał, że on faktycznie widzi jakby we mnie potencjał i chce, żebym dołączył do Akademii. No i tak mówiłem, w samej Akademii jestem odpowiedzialny za ten pion Orlików, też byłem odpowiedzialny za tworzenie programu szkolenia. Teraz jeszcze dodatkowo doszła funkcja koordynatora klubów partnerskich, gdzie też tak miałem troszeczkę kontakt z klubami partnerskimi akurat w Piaście Gliwice, bo my jako szkółka w Cisowej staraliśmy się działać na tych zasadach, że najlepszych zawodników chcieliśmy po prostu dać wyżej, żeby im środowisko, dla nich środowisko, żeby było odpowiednie. No i akurat z tej lokalizacji najbliższym kierunkiem i takim partnerem był właśnie akurat Piast Gliwice.
Czy ktoś z chłopaków, którzy od ciebie z Cisowej poszli w stronę Gliwic, trenuje tam dalej, przebija się w...
Tak. Grają jeszcze dalej. To byli chłopcy z rocznika 2.9, 2.10, 2.11 i oni jeszcze cały czas są w strukturach. Oczywiście nie wszyscy. Niektórzy zmienili klub. Niektórzy, mimo że mogli dołączyć, no to jednak nie zdecydowali się na dołączenie, gdzie później troszeczkę żałowali. To jest też ta świadomość rodzica, świadomość zawodnika, no bo to nie jest też tak hop, by wyjechać nagle z rodzinnego domu, z rodzinnej miejscowości gdzieś do większego miasta. Też to najlepiej, jak jest w odpowiednim wieku, jak jest to poparte właśnie taką analizą wewnętrzną w domu, żeby każdy wiedział, czego oczekuje, czy faktycznie tego chce, czy może wystarczy mu takie granie przysłowiowe na podwórku i z tego również będzie usatysfakcjonowany.
Bardzo dobrze słucha się ciebie, to elokwencja, inteligencja, naprawdę wzór.
Dziękuję.
I wiesz, czego chcesz, jesteś wysoko wykształcony. Powiedz obecnie, jaki certyfikat, nie jaki certyfikat, tylko jaki
UEFA.
UEFA, czyli kurs trenerski UEFA.
UEFA, tak, zgadza się. Najniższą kategorię Grassroots C robiłem tutaj na Opolszczyźnie. Później też idąc właśnie też w kierunku takim, żeby te kursy były jak najbardziej dla mnie wydajne, żebym jak najwięcej z nich zyskał. Zdecydowałem się na to, żeby chodzić na kurs UEFA B i UEFA A na na Śląsk, ponieważ no, tam są teoretycznie najlepsze te kursy. Tam bierze się to z tego, że jeśli na dany kurs mamy 24 osoby, które mogą się dostać, no to chętnych było 80, 100. No i wiadomo, że siłą rzeczy, jak mamy już egzamin wstępny, to dostają się naprawdę osoby, które już mają, powiedzmy, jakąś wiedzę. Tak? A na kursy, gdzie jest teoretycznie tych 24, a jest chętnych 22, 23, jeszcze kogoś tam dokoptujemy, no to ta ranga jest troszeczkę niższa i niestety wiąże się to z tym, że często jak później jest ten kurs, odbywa się, no to ktoś mówi, no chodźmy, już kończmy, bo za chwilę mecz, bo coś się dzieje. No a jednak te kursy są po to, one nie trwają też wieków, one trwają kilka miesięcy, UEFA trwa rok. No chcemy się na nich nauczyć, tak? Ja miałem też tą przyjemność, że tak kończąc ten wątek, że akurat w mikrogrupie, czyli takiej grupie składającej się z 6 trenerów, miałem przyjemność być z 3 trenerami z Rakowa, z Akademii akurat, jednym trenerem ze Skry Częstochowa, który teraz akurat jest pierwszym trenerem, i jednym trenerem, który był w Rot-Weiss Essen w Niemczech. No i na przykład też tam lecieliśmy samolotem na cały dzień do niego, na taką mikrogrupę, gdzie prowadziliśmy trening. Ja z nim akurat na tej niemieckiej grupie prowadziłem trening. Dla mnie też to była super okazja zobaczyć innych chłopców i na pewno z tymi zawodnikami, z tymi trenerami wszystkimi mieliśmy bardzo duże gdzieś taką okazję bardzo, bardzo dobrą, aby właśnie rozmawiać już w takich detalach, gdzie myślę, że no często na to właśnie na te detale nie ma czasu, a z nimi już mogliśmy w to wchodzić i tu żeśmy najwięcej zyskiwali.
No to brawo dla ciebie, że wybrałeś trudniejszą ścieżkę. No to naprawdę oby Akademia miała z ciebie jak najdłużej pożytek, chociaż pewnie masz jakieś ambicje takie, gdybyś mógł wybrać klub, w którym chciałbyś pracować.
O, ja cię kręcę. To ciężkie pytanie, nie wiem, tak, Odra.
No to nie, to na razie zostaje Odra, nie? Bo <laughs> się bałem właśnie, że powiesz, że...
Jest Odra, też jest mniej więcej blisko miarę. Ja też tak staram się wybrać klub i prowadzić go, żeby tą lokalną społeczność jak najbardziej promować. Takim moim celem trenerskim, nie wiem czy do zrealizowania, pewnie ciężko, ale jakbym był w sztabie drużyny i usłyszał hymn Ligi Mistrzów. To było coś pięknego, jako zawodnik się nie udało, ale może w sztabie to by było super.
Pamiętasz pierwszą myśl, jak dowiedziałeś się, że kontuzja boiskowa jakby przekreśla twoje granie na poziomie, granie takie zawodnicze na poziomie ligowym?
Samo granie takie troszeczkę wcześniej wybrałem, ponieważ poszedłem na studia. Jakby troszeczkę wiedziałem, byłem w trzeciej lidze w Leśnicy. Wiedziałem, że z tego nie będzie, że tak powiem, przyszłości. Myślałem też o fizjoterapii, ale wiedziałem, że to jest taki ciężki, ciężki temat, dlatego zdecydowałem się iść jakby w tym kierunku dalej magistra mechatroniki.
którego ukończyłem, ale piłka, tak mówię, cały czas była gdzieś w tym. Fakt faktem był to taki moment kluczowy, który właśnie przekształcił mnie jakby bardziej z zawodnika, mimo iż ciągle jeszcze gdzieś tam jestem aktywny, staram się grać, no ale jednak ta taka rola trenera przejęła ten główny kierunek i tutaj staram się mocno angażować, staram się edukować ciągle, ponieważ będąc trenerem seniorów, że tak powiem, ten zawodnik jest już ukształtowany i tam są głównie wyniki ważne, a będąc trenerem dzieci, będąc trenerem młodzieży, bardzo ważny jest przekaz tego, jakim oni mogą być człowiekiem, jakim powinni być człowiekiem i to wszystko będzie budowało gdzieś tam całą naszą otoczkę teraz Odry, ale chciałbym też, żeby to było w przyszłości województwa, żeby oni po prostu no, w przyszłości byli dobrymi, dobrymi, zaradnymi ludźmi.
No i bardzo fajne i tego ci oczywiście życzę, żeby ta praca przynosiła takie efekty, że ktoś kiedyś z chłopaków zagra z orłem na piersi.
Oby było najlepiej.
Najpierw z herbem Odry, tak jak ty masz po lewej stronie, a później z orłem.
Tak.
Dobrze, przejdźmy teraz do ważnego wątku, czyli do klubów partnerskich. W jaki sposób przedstawiciele, działacze takich klubów, rodzice być może z takich klubów mogą kontaktować się z tobą w sprawie nawiązania współpracy? Jak to wygląda?
Bardzo zapraszam oczywiście do kontaktu, jak najbardziej pod adresem mailowym, czyli klubypartnerskie@odraopole.pl, albo kontaktując się ze mną po prostu telefonicznie. Kontakt można znaleźć na stronie Odry Opole. Zachęcamy z tego względu, ponieważ chcemy jakby powiększyć znowu kluby partnerskie. Ja bardziej lubię nazwy kluby afiliackie. Afiliackie, ponieważ to jest takie usynowienie, to jest włączenie do rodziny naszej. To nie jest takie bycie samym biorcą, ale też chcemy dawać tym klubom, chcemy im pomagać się rozwijać, chcemy zapraszać trenerów na staże, na seminaria, na jedną jednostkę treningową. W najbliższej przyszłości chcemy wyjść z taką ofertą webinarów do tych klubów naszych partnerskich, nawet do klubów, które nie są jeszcze partnerskie, które może o tym myślą, może się zastanawiają. Jak najbardziej proszę o kontakt i zachęcamy. Celem jest pokazanie Odry, ponieważ kiedyś byłem też z tej drugiej strony i wiem, że często na tych takich największych patrzy się, a bo chcą mi gdzieś tam zawodnika podebrać, bo tylko coś ode mnie chcą. To jest takie troszeczkę zamknięte myślenie, dlatego chcę pokazać faktycznie naszą historię, to jak kiedyś było bardzo fajnie, jak byliśmy w Ekstraklasie, później jak przyszły gorsze momenty, czwarta liga, już nie było Odry, była Oderka, gdzieś tam od nowa żeśmy się zawiązywali i poprzez też właśnie pokazanie struktury, pokazanie wizji klubu, pokazanie planu szkolenia, pokazanie planu na zawodnika, jak chcemy to wszystko kreować, żeby właśnie taką transparentną drużyną, transparentnym klubem być dla tych pozostałych klubów. No i summa summarum, żeby zawodnicy finalnie aby oni weszli na jak najwyższy poziom, no to to środowisko rozwoju musi być, że tak powiem, odpowiednie dla danego zawodnika. Jeśli chcemy mieć super zawodników, no to oni powinni też w super środowisku trenować, z trudnymi przeciwnikami grać. No i żeby to uzyskać, musimy gdzieś zrobić taką, powiedzmy, centrum, można powiedzieć, centrum szkolenia wojewódzkie, coś takiego, gdzie wiemy, że tutaj ci zawodnicy będą mieli możliwość z racji też rangi występowania drużyn młodzieżowych na poziomie Centralnej Ligi Juniorów, praktycznie każdego szczebla, oni mają tą możliwość i my chcemy im to jakby właśnie umożliwić po prostu. To nie jest tak, że my chcemy tego zawodnika, żeby, nie wiem, wygrać z tym klubem, z tym, czy z tym, czy z tym, tylko po prostu my chcemy dać im możliwość, żeby oni rywalizowali na odpowiednim dla siebie środowisku i żeby oni wzrastali, ponieważ jeśli ktoś jest najlepszy w takiej, powiedzmy, średniej drużynie, gdzieś tam z jakiejś wioski i on rywalizując przez 3 lata w treningu, gdzie nie musi się za bardzo wysilać, żeby kogoś okiwać, nie musi się wysilać, żeby strzelić bramkę, może jest troszkę większy, może troszkę szybszy, no to czy jego rozwój będzie faktycznie odpowiedni, niż jakby grał z zawodnikami podobnymi do swoich umiejętności. I tu jest ta największa kwestia właśnie tej świadomości. To, co mówiłem też odnośnie zawodników, których my wysłaliśmy do Piasta, żeby oni mieli taką drogę, którą oni będą faktycznie mogli realizować i rozwijać się w niej, bo też nie ma sensu, żeby pośród tych lepszych zawodników był taki słabszy, który piłkę w treningu dotknie 2 razy, 3, 4, tak mówiąc kolokwialnie, no to wiadomo, że on też z tego nie wyciąga. Lepiej jak on nawet na rok, na dwa zejdzie troszeczkę niżej z poziomem, ale tam będzie wiodącym zawodnikiem, tam będzie się rozwijał i może finalnie znowu wróci, powiedzmy, że do Odry czy do wiodącego klubu, no ale on będzie czerpał satysfakcję z piłki. A to jest najważniejsze i te takie społeczne aspekty właśnie, żeby no, tych dzieciaków zarażać, bo wiemy, że jak dzieciaków zarazimy, to później już chłopcy będą też chcieli grać i rodzice, i dorośli w przyszłości będą swoje znowu dzieci zabierali na piłkę, a o to nam chodzi.
Czyli korzyści są generalnie dla obu stron i tak powinno wyglądać.
Oczywiście.
I moim gościem, drodzy widzowie, drodzy słuchacze, był dzisiaj Fabian Murlowski. Nie zakończyliśmy tematu, także na pewno spotkamy się, żeby porozmawiać, bo dużo bardzo ciekawych informacji z twojej strony możemy jeszcze usłyszeć.
Dużo, dużo jeszcze.
Cieszę się bardzo, że tak fajnie się przedstawiłeś, rezolutny, inteligentny, nie bojący się ciężkiej pracy, dobrze wychowany, no wzór. Cieszę się tylko, że w naszym klubie tacy trenerzy ambitni i już dobrze wyedukowani pracują.
Dziękuję.
I życzę sukcesu, oby ta rodzina Odry Opole powiększała się jak najbardziej i żeby każdy czuł się tam dobrze zaopiekowany i rzeczywiście, że
Dziękuję bardzo. Dokładnie, dokładnie. Tak, i tak jeszcze wrzucając troszeczkę <laughs> swój wątek, tak mówiliśmy, zapraszam oczywiście bardzo serdecznie do kontaktu, żeby poznać też troszeczkę naszą ofertę.
Tak jak mówię, i żeby tworzyć, tak jak już też powiedziałeś, tą rodzinę, żeby to nie było na zasadzie tylko, że chcemy wziąć, bo chcemy też bardzo dużo dać, a co chcemy dać, no to już zostawiam dla Państwa.
Fabian Murlowski, Akademia Odra Opole.
Dziękuję.
Marcin Szwedowski, Studio Oleska 51, w studiu Emiter na Wydziale Ekonomii i Zarządzania Politechniki Opolskiej.